Siemano widzowie, z tej strony Pawel_eh, zapraszam do odcinka. Siema widzowie, dzisiaj będę strażakiem na prywatnym serwerze. Zapraszam. <laughs> Automat wina, jak oczywiście, wiecie. Jak chcecie, widzowie, jak dacie robuxy, to dajcie mi jeden, dwa k albo jeden na Game Passy. No, na Seka, Symina Boss, motocykle, Under, Electric. O te Game Passy. Do tego Game Passa. Bo ja tych nie chcę. O tych. Bo te są bez sensu. O ten, ten, ten. Te nie. Te są bez sensu. Te. Wiecie. Ja bym chciał seka, dacie na seka chociaż. I na motocykle, bo bym chciał bardzo. Dacie, please. O, oddam wam, jak będę miał. No, na razie nie mam. Ale oddam wam, jak będę miał robuxy. Obiecuję. Dajcie mi 2 k, 1 k. O, chociaż na seka 800 robuxów. Lub na motocykle. Bo fajny. Ja straciłem tamto konto.
Dajcie, chociaż na skinka jakieś. 205 robuxów. Bo tyle chciałem sobie na skinka. Proszę, dajcie. Chcecie film, to zrobię z wami. To ja nie mam co robić w ogóle. Chcecie dzisiaj, mogę z wami dzisiaj nagrać. Mam czas. Na razie nie gram na serwerach public. Jak coś. Jak chcecie na public, to jak coś. Jak chcecie policji, to ino na public. O kurde. A jeszcze chcę wam powiedzieć coś. Macie te niki, zaraz wam napiszę. O tego, tego, tego i jeszcze i te. No wiecie co. No, Daryna 40. Czekajcie. Daryna 40, 40, 46. Macie ją?
Lub Szymona. Szymona tego. Szymon 405 5 6 4 5 6 4. Jak macie, to napiszcie w komentarzu. Dam wam moderatora. Naprawdę. A dopiero widz wczoraj dostał jeden moderatora, bo chce mi dać 200 robuxów. I to jest fajne. I drugi widz też mi chce dać, ale nie wiem ile jeszcze. I może też dostanie moderatora. Jak będzie dużo robuxów, to tak. 200, 100, tyle maksymalnie musicie mi dać. 200, 100, 300, 400, 800. Tyle musicie mi dać, żebym ja wam dał moda. Bo nic nie poradzę, jak wy mi dacie ileś tam mało, 90, 50. Ja to za to nic nie kupię prawie. No koszulki i portki. Portki i nic. Mi się nie chce wydawać na portki, bo haker grasuje, to ja wolę sobie nie zmieniać skina, bo ja nie chcę utracić tego konta. Bo to jest moje ulubione konto. No tamto też jest ulubione, które mi zhakowali. Jeżeli chcecie mi pomóc, dajcie suba, bijamy 500. Ej, widzowie, ja wam opowiem, kiedy bekę z Kuby na kolejnym odcinku, wiecie, dobrze? Dobra, widzowie? Napiszcie dobra. Bekę z Kuby wam opowiem. Mi się chciało tak śmiać, że ja nie wiem jak. Jak robił live'a. Ja się chciałem tak śmiać, śmiać, że ja nie wiem co. Wiecie? A Barto... Nieważne.
Kurde. Wam radzę, jak chcecie moderatora, dajcie mi koło 100 robuxów, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 900 i tak dalej. Ale ja 52 nie chcę taki. 5, 2, 10 robuxów nie chcę tam. Tak. Rekord świata! Rekord świata! Dajcie, proszę, robuxy, bo bym chciał coś za robuxy. Kurde, jak mi kukorek. <laughs> Znaczy głośno. Za chwilę wam nagram odcinek, jak się daje robuxy. Dobra? Ale najpierw wyślijcie mi jednego robuxa, bo jak to nie pójdzie, to to jest po prostu do niczego. Aha. Czekajcie. A ja nie wiem, czy tam trzeba. Nie powiem wam tego. Czy hasło tam nie trzeba. Na hasło to się zaraz. A na please donate po pierwsze mi się nie chce tworzyć Game Passu, bo to nie wiem co. Bo mi się nie chce po prostu tworzyć Game Passów, bo tam trzeba wchodzić na stronę, budować i mi się nie chce. I nie wiem nawet jak. Ja się tam nie znam.
Przez grupę jakoś można dać, ale nie wiem jak. To trzeba mieć własną grupę. Kurde. To jest bez sensu. Gdyż po prostu wysłać, dać nigi. I proszę. Nie wiem. Gdzie się pali? Aha. Tu. Jeżeli chcecie pograć ze mną, napiszcie w komentarzu lub chcecie zrobić film ze mną, spoko, możecie. W weekend mam czas. Mogę robić z wami filmy i co chcecie. Grać z wami spoko mogę. Jeżeli chcecie zadać pytanka, zadajcie mi. Odpowiem wam. Ja każdemu graczowi odpowiadam. Każdemu widzowi każdemu odpowiadam. I no jak widzę, ja tam sprawdzam czasami komentarze, to ja wam tam sprawdzam i widzę. To więc odpowiem wam na komentarze różne. Ile mam lat, to wam nie odpowiem, bo nie powiem, bo nie mogę. No rzeczywiście.
No, 8K, no. Aha. Kto mu to? Nieważne. No nie wiem, kto ci da 8K za wejście. Każde wejście. Nie wiem, kto ci da 8K za to. Za wejście. Za wejście. To każdy wyjdzie jak. Każdy wyjdzie jak. Jak będziesz chciał 8K. Dobra, kończę. Narka!